Ile? dwa tysiące sześćset za monitor UltraWide O L E D trzydzieści cztery cale? Chyba cię poje... Tak powiedział do mnie kumpel, jak mu powiedziałem o nowym monitorze od Philipsa. Zapraszam na film. No i stoi za mną trzydzieści cztery cale, matryca O L E D, rozdzielczość trzy tysiące czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści, a odświeżanie sto siedemdziesiąt pięć herców. E, tak wygląda nowy Philips, a wszystko to za cenę dwa tysiące sześćset złotych, tak został wyceniony, za tyle możecie go kupić w popularnych elektromarketach. No ale zobaczymy, czy rzeczywiście wart tych pieniędzy, bo jakby nie było dwa tysiące sześćset złotych, to jest też duża kwota. E, więc, e, warto sobie rozważyć, czy może kupić coś innego, czy może takiego OLEDzika. E, ja Wam teraz przedstawię pokrótce taką zwężoną specyfikację, bo nie chcę Was zanudzać takimi pierdołami, które są w internecie, rozmiary, szmery, baje, to wszystko możecie wyczytać na stronie elektromarketu. Ja Wam pokażę, jak on wygląda, jak on się prezentuje w grach, przedstawię Wam jego plusy oraz minusy, tym samym ułatwiając Wam podjęcie decyzji, ewentualnej decyzji zakupowej. No to lecimy.
Zacznijmy może od wyglądu. Mamy tutaj oczywiście ramki, które nie są jakoś przesadnie cienkie, ale raczej też nie ma się do czego przyczepić. Bardziej są one, bym powiedział, standardowe. Ta dolna jest plastikowa, na której zostało umieszczone logo Philips, mała dioda, która służy nam do powiadamiania, czy monitor jest włączony, czy nie. No i tak naprawdę całość jest spójna i prezentuje się naprawdę spoko. Jak zajrzymy sobie na tył, tam mamy standardowo podświetlenie AmbiGlow, które działa bardzo fajnie. Są to diody, które wbudowane są już w obudowę monitora i które mogą reagować na wyświetlany obraz, mogą świecić się światłem ciągłym, czy też zmieniać losowo kolory. Wszystko to zależy tak naprawdę od nas, od tego, czego aktualnie potrzebujemy. Podświetleniem zarządzamy w menu monitora, to z kolei jest dość standardowe, więc szkoda tutaj marnować czas i przechodzić te wszystkie opcje. Wywołujemy je standardowo przyciskiem, który jest na tyle monitora, został on umieszczony po jego prawej stronie. Służy ten przycisk również jako włącznik, jest on czterokierunkowy, potocznie zwany joystickiem. Pod spodem znalazły się takie złącza jak dwa razy H D M I dwa kropka zero, DisplayPort jeden kropka cztery, złącze audio oraz złącze U S B typu B. Kawałek dalej mamy dwa porty U S B typu A, natomiast po przeciwnej stronie jest gniazdo zasilania, a zasilacz jest już wbudowany w monitor. Całość została osadzona na dołączonej do zestawu stopie, która jest dość duża, ale jej zadaniem jest trzymać stabilnie monitor i z tego też zadania wywiązuje się bardzo dobrze. Poza tym daje ona takie funkcjonalności jak możliwość regulacji monitora w pionie, poziomie, góra, dół oraz regulację jego kąta nachylenia. Posiada ona jeszcze jedną ciekawą funkcję, możemy na niej zawiesić słuchawki, jeżeli w tym momencie aktualnie ich nie potrzebujemy.
Parametry techniczne, tak jak mówiłem, możecie sprawdzić wszystko na stronie producenta. Nie chcę Was zanudzać, a te najważniejsze będą się co jakiś czas przewijały w tym filmie, ale dla utrwalenia wspomnę, że mamy tutaj rozdzielczość standardową dla tego typu wyświetlaczy, czyli trzy tysiące czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści, trzydzieści cztery cale, matryca OLEDowa, a odświeżanie maksymalne wynosi sto siedemdziesiąt pięć herców przy podłączeniu go przez DisplayPort. No to przedstawiłem Wam pokrótce monitor. Teraz zapraszam na bardziej szczegółowy opis już tak po testach i opowiem, co mi się podobało i do czego tak naprawdę nadaje się monitor. No i najważniejsze pytanie, czy warto?
No i czas, moi drodzy, na krótkie podsumowanie. Monitor jest ze mną dość długo, a czy, czy, czy to jest długo, nie wiem, około miesiąca czasu. E, miał być krócej, ale się trochę przyciągnęło, ponieważ najpierw byłem chory, później przyszedł monitor, jak byłem chory, później wyzdrowiałem, pojechałem na P G A i znowu się rozchorowałem. E, no i nie miałem siły, żeby robić przebitki, żeby nagrywać tutaj jakiekolwiek filmy, też no źle się po prostu czułem. Ale to nie znaczy, że go nie testowałem, no bo przecież leżąc w łóżku, czy nawet będąc chorym, można sobie grać w gry, można go podłączyć do komputera, próbować podłączyć do konsoli, pobawić się, potestować jak najbardziej. No i muszę powiedzieć, że naprawdę dosyć mocno go użytkowałem i teraz przyszedł czas na właśnie tutaj moją opinię na ten temat i e, pierwsze, co chciałbym Wam powiedzieć, to oczywiście nie jest to urządzenie bez wad. Mamy plusy, mamy minusy. Weź też pod uwagę to, że ja nie mam specjalistycznego sprzętu do kalibracji monitora, do tutaj różnego rodzaju pomiaru parametrów, kolorów i tak dalej, i tak dalej. E, oceniam to po prostu tak jak przeciętny Kowalski, wyciągając go z biurka, kład-, z biurka, wyciągając go z kartonu, kładąc go na biurku i odpalając, ewentualnie bawiąc się w menu tego monitora, żeby polepszyć sobie troszeczkę jakość e, kolorów. No i generalnie tak, po tym czasie muszę stwierdzić, że fajne urządzenie, natomiast zacznę może od tych minusów, od, od tego, co mi się nie podobało, a później przejdziemy do plusów. Pierwsza sprawa, no to ta podstawa, ona, ona musi być duża, no bo monitor jest duży, musi go jakoś utrzymać, no ale na biurku zajmuje dość dużo miejsca, tak? Widzieliście, tam nawet w te nogi mieści się klawiatura między nogi tego monitora, więc na dłuższą metę jakbym go miał, to musiałbym rozważyć jakiś uchwyt po prostu na monitor do biurka przykręcany, czy tam do, na ścianę go powiesić, żeby po prostu na tym biurku było więcej miejsca. Nie wiem, czy to jest jakiś tak duży test, no to może jest minus, ale do wyeliminowania, więc raczej to nie, nie przeszkadza. Kolejna kwestia to zauważyłem, że jak dłuższy czas użytkuję tego monitora, na przykład w, w scenerii, gdzie przeważa biel, czyli na przykład mam program Lightburn, który dookoła wszędzie jest biały, ma tylko siatkę i tam właśnie robię różne projekty do wycinania laserem, to zauważyłem, że jak on jest długo na tym białym tle, no to nagrzewa się ta matryca i czuć na twarzy to ciepło właśnie z tej matrycy. No i tutaj jak ktoś pracuje w Wordzie, to może się opalić z takimi paskami od tekstu. Nie no, żartuję oczywiście, ale czuć, czuć na twarzy tą, tą, tą solarę, czuć, że, że ten monitor grzeje. Natomiast w codziennym użytkowaniu, jak oglądamy filmy, gramy w gry, to nic takiego nie ma miejsca. To jest tylko jak przeważa tam, nie wiem, osiemdziesiąt procent bieli na monitorze przez dłuższy czas, no to po prostu te piksele walą tym światłem i czuć, że matryca jest ciepła, to czuję na twarzy. Kolejna sprawa to ta powłoka. Ta powłoka monitora, on jest oczywiście błyszcząca powłoka, ale nie aż tak, znaczy błyszcząca, ale antyodblaskowa, więc pochłania część tego światła i to działa rzeczywiście, bo ja w tym punkcie jestem wrażliwy, dlatego nie lubię błyszczących matryc, nie lubię tabletów właśnie z błyszczącymi ekranami, ponieważ irytuje mnie to żyrandol, który jest za mną, czy jakieś światło, które się odbija, strasznie mnie to wkurza. Tutaj tego problemu nie ma, albo nie jest on tak bardzo zauważalny, natomiast jest inny problem, strasznie się palcuje. Jak dotkniemy tam monitora, gdzieś tam to zaraz tłuste odciski zostają, trzeba go umyć. Ale nie umyjemy go standardowo, oczywiście, jak ja to przeważnie myłem monitory, szmatka, płyn do szyb i jechana. Tutaj zostają smugi. Tak samo zresztą u mnie na telewizorze w sypialni też zostają smugi na OLEDzie. Mam specjalny preparat, specjalny, tam trzydzieści złotych dałem na Allegro, czy tam czterdzieści. W zupełności się nadaje do czyszczenia matryc O L E D, nie zostawia śladów. Ale fakt, że dotkniemy, to już tłuste, tłuste tam paluchy widać na tym, na, na tej matrycy. No i trzeba go od razu tam gdzieś przetrzeć. Kolejna sprawa, jest taki jedna wada, ale to nie jest wina monitora, ale też chciałbym o tym powiedzieć, bo na przykład jeżeli ktoś z Was szuka monitora, który by chciał podłączyć do konsoli, to ja tutaj chciałem podłączyć P S pięć i spoko, działa, ale PlayStation pięć nie obsługuje rozdzielczości trzy tysiące czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści, więc wszystko jest spłaszczone, rozciągnięte, kiepsko to wygląda, więc do konsoli się nie nadaje. Znaczy to nie jest wina monitora, to jest wina konsoli, ale warto o tym wspomnieć, jakby ktoś szukał ultrawide'a typowo pod konsolę, bo ja też się napaliłem, że mówię, a przyjedzie ten monitor, podłączę sobie Playa i sobie pogram na Playu. No i dupa, nie pograłem, bo wygląda to naprawdę kiepsko. No i takich więc przeciwwskazań, minusów więcej nie zauważyłem. Natomiast jeżeli chodzi o plusy, no to na pewno na plus tutaj, jeżeli chodzi o e, odwzorowanie barw. Naprawdę wygląda to rewelacyjnie. Nie mam miernika w oczach, ale widzę. E, wiem, jaka jest różnica między moim standardowym monitorem, to był I P S, czy to jest I P S, bo do niego za chwilę muszę wrócić, bo chcą, żebym go oddał. E, to jest, to był I P S monitor, to jest I P S L G Ultra Gear, więc tam przesiadając się z tamtego na ten, no totalna różnica. Teraz wracając na ten L G, to znowu będę widział, że kolory są wyprane, niestety. E, także matryca naprawdę spoko się spisuje. Jeżeli chodzi o O L E D i o wypalanie, bo zaraz powiecie, że O L E D to nieopłacalny, bo się wypala. No i tutaj no, ciężko mi powiedzieć, bo przez ten czas, co ja go miałem, przez ten miesiąc czasu, ja go dość mocno katowałem, bo on u mnie po dwanaście czternaście godzin nawet czasami był włączony. Czasami zdarzało się, że na kilka godzin zostawiłem go na przykład na programie do właśnie robienia projektów i wyszedłem gdzieś, zapomniałem tam, że robiłem jakiś projekt, bo to dzieciaki, bo to tamto i wracałem po pięciu, sześciu godzinach, nieraz w nocy dokończyć coś i cały czas był na przykład w jednym miejscu, nic się nie stało. Też nie jest to nowy monitor, to jest monitor jakiś tam przechodzony, bo to jest recenzencki i on tam przechodzi od różnych tam osób, którzy go recenzują, więc to nie jest świeżo wyciągnięty z pudełka, więc on ma już jakieś godziny tam wyświecone, no i jak na razie jest spoko. Mamy też różne systemy, które zapobiegają właśnie wypalaniu się tych pikseli. Mamy e, odświeżanie pikseli, które tam co jakiś czas przypomina nam sam monitor, żeby to włączyć, żeby e, się tutaj nic nie wypaliło właśnie. Tak samo zresztą mam na telewizorze. No różne zabezpieczenia, które właśnie pomagają, żeby ta matryca się nie wypaliła. E, nie wiem, jak to będzie po dwóch latach, po trzech latach. Ciężko mi to powiedzieć, czy to się wypali, czy nie, ale wydaje mi się, że raczej w dzisiejszych czasach wypalanie monitora no, jest realne, ale bardziej staje się już powoli mitem niż rzeczywistością. Zobaczymy. Nie wiem, nie mam go, nie jest to mój prywatny, aczkolwiek ostrzę sobie na niego zęby, bo tak jak mówiłem, on kosztuje dwa tysiące sześćset. Liczę, że na Black Friday będą jeszcze jakieś promocje i on zejdzie troszeczkę z ceny i będzie można za naprawdę niezłe pieniądze kupić fajny monitor i myślę, żeby go sobie prywatnie za swoje własne pieniądze po prostu kupić i używać, postawić na biurku. Kolejna fajna, ciekawa funkcja to jest Picture by Picture. Używałem tego monitora w dwóch konfiguracjach. Pierwsza to była Picture by Picture, podłączając DisplayPort i H D M I do komputera. Wtedy komputer widzi jako dwa oddzielne monitory. Co prawda nie jest to szesnaście na dziewięć, ale da się bardzo fajnie pracować. Zależy na czym pracujecie. Jak piszecie kod, spoko. Przeglądanie jakichś tam, nie wiem, logów, czy jakaś praca biurowa, spoko. Da się jak najbardziej, mega fajnie się pracuje. Ja jeszcze podłączyłem tego swojego wypranego z kolorów L G K. No i muszę Wam powiedzieć, że wtedy miałem trzy monitory i naprawdę nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Było to naprawdę rewelacyjne stanowisko pracy. Teraz zdjąłem ten monitor, żeby znowu wrócić tutaj do jednego wyświetlacza, żeby sobie trochę pograć w gry, żeby mieć więcej miejsca na biurku, bo nie lubię, jak jest tak dużo napchane. Postawiłem zresztą konsolę, żeby potestować. E, także w takiej konfiguracji trzech monitorów świetnie się pracowało, też pracowałem w takiej konfiguracji dosyć, dosyć długo, e, było to bardzo przyjemne. Też nie musimy podłączać H D M I DisplayPortem, e, możemy podłączyć jednym przewodem, po prostu sobie ekran dzielić na pół, też możemy, ale picture by picture lepiej się sprawdza, na przykład jeżeli używamy pulpitów zdalnych, e, łączymy się, wtedy sobie możemy określić, na ilu monitorach, na jakich monitorach ma się ten pulpit zdalny wyświetlać. Mega fajna opcja. No i co jeszcze, moi drodzy, jeżeli chodzi o sam monitor, mamy tutaj też podświetlenie AmbiGlow, które działa bardzo fajnie. Zresztą Philips słynie z tego AmbiGlow i jak ktoś mówi Philips, to od razu mam w głowie to podświetlenie AmbiGlow, to jest naprawdę domena telewizorów, monitorów Philipsa.
Bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajnie to się zgrywa, zwłaszcza jak jest ciemno, fajnie możemy sobie film obejrzeć, no efekciarskie to po prostu jest. Nie musimy jakichś tam diod dokładać do zwykłego monitora, wygląda to całkiem ciekawie. Więcej minusów, plusów nie znalazłem. Wydaje mi się, że w tej cenie naprawdę warto. Mówię, nie wiem jak na dłuższą metę z tym wypalaniem. Myślę, że nie będzie problemu, natomiast, czy zakładam, po-, pokładam nadzieję w marce Philips, że tak się nie stanie. E, natomiast, e, mówię, ja będę polował na Black Friday, zobaczymy, czy uda mi się taki monitor w dobrej cenie upolować, e, bo wydaje mi się, że, że naprawdę jest warty swojej ceny. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, moi drodzy. Jak Wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja, dajcie komentarz dla zasięgu i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.